Siemano, z tej strony Piorun Game, Piorun i ty. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta na padzie. Dawno nie było odcinków. Zapraszam na, Insta- na mojego Instagrama Piorun i ty. I ten, no. Wchodźcie na TikToka, na TikToka Patryk, na TikToka Stalika, bo on tam ma już tysiąc obserwujących. Wejdźcie na jego kanał Patryk osiem Games i tam będzie pewnie wszystko powiedziane, jak się nazywa jego TikTok, bo ja nie znam jego nazwy. No. U mnie jest już wieczór, dokładnie godzina dwudziesta druga, dwudziesta pierwsza. Osłoń... Oswoimy sobie konia. A nie, czarny. No nie. Dobra. No, zostawcie łapkę w górę i suba. Dobra. A my tu już lecimy z odcineczkiem. A, no nie, nie. Okej. Szukam, może jakąś jaskinię znajdę. Szybko wykopię to. Szybciej, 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 szybciej. No co jest? Ja chcę, ja chcę żyć. Muszę to wykopać. Szybko, szybko, szybko. Nie lubię być w wodzie. Handlarz, handlarz. Aha, wszystko za emeraldy. Ja zabijam go. Będą smycz, będzie smycz. Ale ma sobie osiodło. Ekwipunek lamy. Dobra, no. Ja w ogóle muszę sprawdzić. Nie wnikajcie, dlaczego mam takie jaskinie. Ja sobie go szybko zmienię.
To jest mój skin aktualnie. Śmieszny. Zobaczcie. Elo, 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 elo. Elo, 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 elo. Dobra. Napiszcie komentarze, czy chcecie, żeby pojawiały się częściej odcinki, bo ja bym naprawdę tego chciał, ale jestem no trochę leniwy. No trochę bardzo leniwy. W ogóle ja mam zbroję, nie? Chyba. Dobra. Yy, no nie wiem, czy, nie wiem, czy będziemy ten robić tutaj jakieś, jakąś wioskę czy coś. Jak znajdę, to może zrobię. Bo mi się nie chce budować całej. Komu by się chciało całą wioskę budować, nie? Hopa, hopa, hop. Dobra. Yy, wejdźcie w poprzedni odcinek. Yy, od razu mówię, ten odcinek będzie bez tytułu, bo nie pamiętam. Bo nie mam po, po prostu pomysłu, jaki może być tytuł na odcinek. Dobra. No to jest taki luźny odcinek, nie będziemy sobie robić wszystkiego tak od razu, nie? No nie. Czemu konie mnie nie chcą? Nie lubię bagien. Raz spotkałam wiedźmę na bagnach. Raz tylko.
Antek, my z psami idziemy.
Jak zwykle ktoś mi musi przeszkadzać w nagrywaniu. W ogóle piszcie, czy chcecie odcinki z Fortnite'a, to po postaram się nagrać. A w ogóle to ja gram teraz na moim telefonie Oppo A piętnaście. Dostałem na święto od Mikołaja. Oczywiście wiem, że Mikołaj nie jest, ale nieważne. O. Hop. Tu, tu. Trochę będzie boleć, jak zlecę. Trochę bardzo. Auć! O Jezu, jak... Przepraszam was za lagi. Jaki parkour! Jezu, ja w ogóle parkura nie umiem robić.
Przecież ja jestem... Ja. Jak ja parkury robię. A w ogóle piszcie w komentarzach, czy ktoś z was spotkał kiedyś leśny dwór w lesie. Bo ja nigdy, przenigdy. Tylko sobie ten, na creative sobie patrzyłem, nie? No to o, leśny dwór. Grzyb. Grzyb. Jezu. Ja pamiętam, oglądałem kiedyś Ferajnę, nie? Piszcie w komentarzach, kto oglądał Ferajnę i ten. Taka youtuberka jak Mozianka miała ten dom w grzybie. Pamiętam to. Oglądałem wtedy filmiki na Ferajnie, co się dzieje na Ferajnie. Piszcie w komentarzach, czy oglądaliście Ferajnę kiedyś i wiecie, co to jest Ferajna. Dobra, chyba ja idę szukać jakiejś jaskini i szukamy diamentu. W. Bo fajnie by było, gdybym znalazł diamenty. Dobra. No co jest? Nie powinien mnie zrzucić. O, mam konia, mam konia. Yy, ale nie mam siodła oczywiście. Chodź tu. Yy, dobra, idziemy. Hopa, hopa, hopa. Dobra, zostawiam tego konia tu, znajdę sobie innego. Ale będzie żył. Ten koń, pozwolę mu żyć. W ogóle nie pytajcie, dlaczego gram bez, bez potworów. Po prostu nie lubię grać z potworami, bo mnie zawsze zabijają. Ja nigdy nie gram z potworami. Jezu, ja pamiętam te czasy, jak nie było żółwi i w ogóle nie było topielców. Ja pamiętam te czasy, było ten... Zawsze grałem z moją siostrą w ten, w wersję demo Minecrafta na laptopie. Ale to pamiętam dobrze. I nigdy, przenigdy nie umiałem grać z potworami, bo się ich bałem kiedyś. No teraz już się, już się nie boję, no bo wiem, że takie rzeczy nie istnieją, nie?
I ten, no. W ogóle piszcie, czy chcecie, chcecie, żebym sprawdzał jakieś mody. Jeżeli znacie jakieś mody fajne, to mi piszcie w komentarzach, to ten, to ja je ten po prostu sprawdzę, czy będą mi działać na telefonie. Piszcie linki w komentarzach. Wyślijcie mi linka w komentarzu i ja je spróbuję przetestować. O, tu jest fajna jaskinia. Aha. No, fajna jaskinia, naprawdę. Lepszej jaskini nikt nie widział. Okej, a tu, please, jakaś fa- O Jezu. Dobra, tu nie idę, bo jest za głęboko trochę. O, tu fajnie chyba będzie. O. Żelazo. Wykopię sobie żelazo. Hopa, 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 hopa. Jezu, jak ja już dawno w Minecrafta nie grałem tak o survivala. O Jezu. Ała. Jeżeli ktoś wie, jak na telefonie, a w ogóle to ten, to wiem, jak się uruchamia ten, a nie, to trzeba mieć przygodowe, żeby wiedzieć, żeby sobie przygotować te, żeby mieć ten, tą tablicę taką, co trzeba zrobić. Te, takie, nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale zawsze w demo tak jest, że jak masz nową rzecz, to ci się to odznacza, że masz na przykład diament. O. Szybko, drewno. O Jezu! Dobra, tu nie idę, już tu nie idę. Tu już nie idę, bo zlecę i nie wyjdę, bo nie mam bloków. A nie chce mi się kopać, bo jestem za leniwy. Okej. Kop, kop, kopu, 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 kopu. Wezmę to. Opa, opa, hopsa, hopsa. Łapa w górę, sub z dzwonem. Kliknijcie tym dzwoneczkiem, please, no. Niedużo nam brakuje do ten, do trzydziestu subów. A ja chciałbym mieć chociaż sto subskrypcji.
Okej, zbieram sobie. O nie! Nienawidzę tego. Gravel to najgorsza rzecz, jaka była. I jest w grze. Piszcie w komentarzach, czy lubicie gravel. Pewnie większość napisze nie. Ale jak ktoś lubi gravel, to szacunek. Szacunek, ziom. Jeżeli lubisz gravel, bo ja nienawidzę gravelu. To jest najgorsza rzecz moim zdaniem. Gravel. Tu nic nie ma. O, tu jest w dół. Opa. Chcecie zobaczyć moją reakcję na diamenty, to oglądajcie do końca, jak znajdziemy je. Dobra, nie. Muszę iść w dół bardziej. Muszę lawę. Z... Lawa. Szansa na diaksy. Lawa oznacza diaksy. Dobra, żyję, ja żyję, ja żyję. Ja jeszcze żyję, dobra, tu nie ma diaksów. O, redstone. Żelazo. Żelazo biorę. Ej, a w ogóle w komentarzu napiszcie jednego youtubera, którego najbardziej lubicie oglądać. Trochę mnie to ciekawi, tak troszeczkę, no. Jeżeli ktoś nie chce, nie musi pisać oczywiście. Ja do niczego was nie zmuszę. Jak chcecie, to możecie napisać. Ja wam tylko to mówię, że, jak, że możecie mi, że możecie napisać, no. Dobra. Przepraszam, że na odcinkach tak mało się odzywam. Ale ja po prostu lubię taką ciszę, nie? Ja nie mogę z mojego skina po prostu. Mój skin to jest najlepszy skin. Uuu, dużo mam tego. Ile mam? Jezu, ja mam tak dużo żelaza.
Dobra, szybko. Eee. Gdzie to jest ten otwór? Okej. Złoto w ogóle nie zbieram, bo złoto jest bezużyteczne moim zdaniem. Bo tak szybko się niszczą rzeczy ze złota. Że to po prostu bez sensu, no. Nie zbieraj złota. Najlepiej. Nie zbieraj złota. Co tam? Ej, to może... To, tam jest duża szansa na diaksy? Dobra. Buduję się tam. Redstone. Tylko dla expa. Tylko dla expa go zbieram. Bo expa dużo daje ten redstone. Żartujecie sobie ze mnie? Tam nie ma diaksów. Przecież to jest taka szansa, że tam są diaksy. Nie no, nie ma diaksów. Najgorzej. Ej, ten odcinek już szesnaście minut trwa. Nie wierzę. Opa. W ogóle ja gram na padzie od, od Xboxa One S-a, jakby kogoś ciekawiło to. To jest Xbox One S zielony. Oczywiście. Ja mam zielonego Xboxa One S-a. Co tam jest na górze? Yy, dobra. No. Niedługo będziemy kończyć odcinek. Z, za jakieś trzy minuty skończymy. Nie zauważyłem. O, kolejny. Okej.
Jezu, jak się przestraszyłem. Chodź tu. Zabiły ty. Zabije mnie toperze. I tutaj zaraz cała gromada leci na mnie. Nietoperze wszędzie zaatakowały świat. Nietoperze zaatakowały Minecraft. Uuu, a co to? Lawa, diaksy, please. Ja chcę w odcinku znaleźć diaksy. Już tu byłem? O, jest. Dobra, skąd ta woda leci? No stąd gdzieś. Okej. Muszę to zastopować wszystko tu. No nie lubię, jak ta woda tak leci sobie. Dobra, hopa. No za minutę sobie odcinek skończymy. Okej, zaraz mi się pochodnie skończą. A napiszcie w ogóle w komentarzu, kto oglądał nowe odcinki Jurassic Parku na Netflixie, bo ja oglądałem. Było bardzo fajne, będę nie spoilerował. Naprawdę mega. Dobra, tu mam stak jeszcze. Nie pytajcie, dlaczego mi się stawiają dwie, nie wiem sam. No, zaraz odcinek skończymy. A jak to stanę? No nie. No nie. Czy się tu podpalę? O nie. Nie. Nie, lawa. Nie. Pochodnia może się tak spalić? No, my będziemy kończyć ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i no. Yo, łapa w górę, subik, dzwonek i narka.